Chwała Bogu! Witam Was serdecznie, drodzy bracia i siostry. Bardzo się cieszę, że mogę mieć z Wami społeczność. Społeczność dzięki przekazowi internetowemu. Co prawda Wy mnie widzicie, ale ja, co osobiście bardzo przeżywam, nie widzę Was. I tego mi brakuje. Ale cieszmy się z tego, co mamy, bo to wspaniałe, że przynajmniej w taki sposób możemy się kontaktować z sobą i mieć społeczność. Moi drodzy, kolejna niedziela bez nabożeństwa w kaplicy. Pewnie zastanawiacie się, jak to możliwe. Z dnia na dzień nabieram pewności, że za sprawą Pana tak się dzieje. Postaram się dzisiaj Wam o tym opowiedzieć. Ale na początek chciałem przeczytać kilka zdań, które napisał biskup naszego kościoła Marek Kamiński. Pisze on: ostatni tydzień jednoznacznie pokazał, że jesteśmy zdolni w jedności stanąć wobec wyzwań tego czasu. Dziękuję za Waszą powagę i trzeźwość w ocenie sytuacji, a w modlitwie i w poście wręcz entuzjazm. Wasza postawa jest niezwykle krzepiąca. Wiem, że Pan w swoim wielkim miłosierdziu odpowie nam. Dziękuję za naszą wspólnotę. Wasza mądrość oraz dzielność w trudnych dniach zarazy jest pokrzepiająca. I teraz pozwolę sobie na przekazanie takiego mojego osobistego apelu do Was. Moi kochani, proszę Was w tych trudnych dniach o zdrowy rozsądek. O takie prozaiczne sprawy jak częste mycie rąk, witanie się bez użycia kontaktu fizycznego, unikanie dużych skupisk ludzkich. Kochany, jeżeli oddałeś życie Bogu, to jesteś w Jego rękach, w rękach tego, który wszystko ma pod swoją kontrolą. Więc nie musisz się bać. Wykorzystaj nadarzające się okazje, by być dla innych ludzi świadkiem pokoju, który pochodzi od Boga.
Życie nasze uległo spowolnieniu. Mówiłem o tym poprzednią niedzielę. Pewnie zauważyliście to. Zauważyliście, że mamy teraz więcej czasu niż zwykle mieliśmy. I chciałbym, żebyśmy w mądry sposób potrafili ten czas, wyjątkowy czas, wykorzystać w odpowiedni sposób. W Psalmie sto czterdziestym trzecim w piątym wierszu jest napisane: Wspominam dni dawne. Rozmyślam o wszystkich dziełach Twoich. Rozważam czyny rąk Twoich. To dobry temat na rozważania w tych dniach, kiedy mamy dużo więcej czasu niż zwykle. Chciejcie, kochani, zachęcam was do tego, wykorzystać w optymalny sposób ten niezwykły czas, który przyszedł dla, dla Kościoła, który przyszedł do nas. Chciejmy z tego skorzystać. Na jednym z portali internetowych przeczytałem o człowieku, który w Rosji był przez długi czas w areszcie domowym. Zdaje się, że półtora roku to trwało. I on opisuje ten czas izolacji, czas odosobnienia od innych, opisuje, w jaki sposób on wykorzystał ten czas dla siebie. I chciałbym wam przeczytać, co on napisał. Zadał sobie takie pytania: kim jestem i co jest dla mnie najważniejsze w życiu? To pytania, które Srebrennikow uważa za kluczowe. Chodzi o szansę uporządkowania własnego życia, na co nie mamy czasu w normalnej, szybkiej rzeczywistości.
Przeciążonej przez konieczność kontaktów z innymi oraz bycia dostępnym i gotowym do działania. To czas umożliwiający maksymalne skoncentrowanie się na tych dwóch podstawowych pytaniach. Odpowiedzcie sobie na nie. Stwórzcie z tych odpowiedzi listę. Uporządkuje wam ona życie, będzie przewodnikiem, swoistą instrukcją, przynajmniej w czasie samoizolacji, a być może i w tym, który nastąpi już po niej. Dzięki liście będziecie wiedzieli, jak żyć. To mówi świecki człowiek, który bardzo długi czas przeżył w izolacji. My podobny czas mamy w naszym kraju. Uczmy się też od innych. Chciałbym na ten trudny czas przeczytać wam słowo, bracia i siostry. A w zasadzie już zacząłem je czytać z Psalmu sto czterdziestego trzeciego. Chciałbym przeczytać jeszcze trzy dalsze wiersze. Czytam od wiersza ósmego. Daj mi o świcie doznać łaski Twojej, bo Tobie ufam. Wskaż mi drogę, którą mam iść, bo ku Tobie podnoszę duszę moją. Naucz mnie czynić wolę swoją, bo Ty jesteś Bogiem moim. Niech dobry duch Twój prowadzi mnie po równej ziemi. Dla imienia swego, Panie, zachowaj mnie. W sprawiedliwości swojej wywiedź mnie z niedoli. Jak to pięknie, kiedy rano zaczynają śpiewać ptaki, kiedy powoli e, robi się coraz jaśniej i my w takim czasie otwieramy swoje oczy I nasze myśli idą w kierunku Boga. O świcie doznaję łaski Twojej. Od świtu zaczynam życie z Bogiem. Ufam Mu. Ufam Mu, bo On wskaże mi drogę, którą mam iść. To jest temat mojej modlitwy w tych trudnych dniach. Chciałbym, żeby to był temat również Twojej modlitwy, drogi bracie, droga siostro. Niech dobry duch Twój prowadzi mnie po równej ziemi. Po równej ziemi, nie jakiejś wyboistej, nie jakiejś skalistej, trudno dostępnej, ale po równej drodze. O wiele łatwiej się podróżuje, kiedy człowiek idzie po równym. I w tym psalmie jest takie słowo: niech dobry duch Twój prowadzi mnie po równej ziemi. I słowo na te dni: zachowaj mnie. Bracia i siostry, modlimy się, zachowaj mnie od złego. Zachowaj mnie od zarazy. Boże, poprowadź mnie bezpiecznie. Naucz mnie czynić wolę Twoją w tych dniach. Niech się przestanę bać czynić to, co Bóg pragnie, abym czynił w swoim życiu. Dość już z kombinowaniem, jak to jakoś ominąć. Ale w tych dniach, trudnych dniach, chcę się skupić w wyjątkowy sposób na Bogu i na Jego świętym Słowie. Kochani, słyszę czasami w tych dniach, że zaraza przyszła na niewierzących, ale nas to nie dotyczy.
Zastanów się dobrze, zanim coś takiego zaczniesz mówić. I ku przestrodze chciałbym dzisiaj opowiedzieć wam historię ze Starego Testamentu. Historię króla Dawida, który dał się sprowokować diabłu i policzył Izraelitów. I wyszedł mu całkiem niezły rachunek, że dysponuje prawie półtora milionową armią żołnierzy. Ale Bogu się to nie podobało. I Bóg powiedział do Dawida, do swojego sługi. Patrzcie, jaką on miał wyjątkową relację z Bogiem, że Bóg nawet w momencie, kiedy czuł się zły na Dawida z powodu tego, że Dawid nie dochował mu wierności, to w takiej chwili on rozmawia z Dawidem i posyła do niego słowo przez proroka Gada, który mówi: Bóg daje ci trzy możliwości kary. Wybierz sobie jedną z nich. Dawid ma wybrać. Bóg daje mu wybór. Ale kara jest nieunikniona z powodu grzechu, którego się dopuścił Dawid. I pierwsza Kronik, dwudziesty pierwszy rozdział, dwunastego wiersza, opisuje tą historię, kiedy prorok mówi do niego o tych e, bożych karach. I mówi, że jedna to trzy lata głodu, inna to trzy miesiące tułaczki przed twoimi wrogami, a miecz twoich nieprzyjaciół dosięgnie cię. Albo trzy dni miecza Pana nad tobą w postaci zarazy w kraju, kiedy anioł pański będzie szerzył zagładę w obrębie wszystkich granic Izraela. A teraz rozważ, co mam odpowiedzieć temu, który mnie posłał. I Dawid był w wielkiej rozterce, co wybrać, ale wybrał Zdanie się na miłosierdzie, na łaskę Boga. I Bóg wybrał mu tą karę. I w czternastym wierszu jest napisane: zesłał tedy Pan na Izrael zarazę, od której padło z Izraela siedemdziesiąt tysięcy mężów. Z Izraela w wyniku zarazy z Bożego ludu padło siedemdziesiąt tysięcy mężczyzn. Nie z Moabu, nie z Edomu, nie spośród Filistynów, nie spośród Aramejczyków, ale z Izraelitów padło od zarazy siedemdziesiąt tysięcy mężów. Pamiętaj o tych historiach, bo przecież one nie na darmo zostały umieszczone w Biblii. Zobacz, co działo się w Izraelu z powodu zarazy. I wiecie, w następnej księdze, w drugiej księdze Kronik, dwudziesty rozdział, dziewiąty wiersz, jest napisane tak. Jeżeli spadnie na nas nieszczęście, miecz karzący, zaraza czy głód, to staniemy przed tą świątynią i przed Twoim obliczem, gdyż Twoje imię mieszka w tej świątyni. I będziemy wołać do Ciebie z głębi naszego ucisku, a Ty usłyszysz, a Ty wysłuchasz i ocalisz. Wysłuchasz i ocalisz. Ocalenie jest w gestii Boga. Dlatego w tych trudnych dniach pościmy i codziennie, codziennie o godzinie osiemnastej modlimy się jako zbór. Dlaczego? Ponieważ tak czynili ojcowie wiary. I my chcemy podążać ich śladem. A ktoś zapyta, no ale co z niewierzącymi ludźmi?
W objawieniu Jana w rozdziale szesnastym, wierszu jedenastym jest opisany w tym szesnastym rozdziale straszny czas wylania gniewu Bożego na ludzkość na ziemi. I w tym jedenastym wierszu szesnastego rozdziału objawienia Jana jest napisane, co robili wtedy ludzie, jak przyszło na nich takie straszne doświadczenie. I bluźnili Bogu niebieskiemu z powodu swoich bólów i z powodu swoich wrzodów i nie upamiętali się w swoich uczynkach. Czy myślicie, że świat się upamięta w czasie tej zarazy? Myślę, że jakaś część ludzi przyjdzie po rozum do głowy. Być może nieliczni zaczną szukać Boga. Ale ten czas przede wszystkim to jest czas doświadczenia dla Kościoła, dla wierzących ludzi. Okresowa samotność to test na naszą osobistą relację z Panem. Jeżeli ją mam, to nie muszę buszować na gwałt po całym internecie, aby znaleźć nauczanie albo proroctwo, które mnie uspokoi. W tych dniach samotności nie jesteś nigdy sam. Jeśli jesteś w Chrystusie, to On jest z tobą. Dlatego bądź wierny. Nie musisz na gwałt szukać w internecie jakichś rozwiązań, które przyjdą gdzieś tam z Ameryki, z, z Azji, gdzieś ktoś napisze jakieś proroctwo, ktoś coś będzie dziwnego nauczał i być może to cię w jakiś sposób uspokoi, że coś więcej wiesz. Chciałbym, żeby ten czas był czasem dla naszego zboru, kiedy będziemy szukać my Pana, nie w internecie, ale kiedy otworzymy księgę, którą jest Biblia, i będziemy sami szukać Pana, szukać odpowiedzi od Niego w Jego Słowie.
Moi drodzy, tak ostatnio modny jest u nas coaching gloryfikujący relacje z innymi. Okazuje się, że w obecnej sytuacji na niewiele się to komu przyda. Tak naprawdę liczy się teraz twoja osobista relacja z Chrystusem. Powiem więcej. Tak było zawsze. Osobista relacja wierzącego z Chrystusem. To jest istota chrześcijaństwa. To jest istota bycia w Kościele, bycia w Chrystusie. I tego nie znajdziesz gdzieś. To musisz znaleźć w swoim sercu, w swojej relacji z Bogiem, w twojej wierze. A wiara jest ze słuchania Słowa Chrystusowego. A więc czytaj Nowy Testament i słuchaj słów Chrystusa, które On kieruje w tych trudnych dniach dla ciebie, do ciebie. Chce przemówić w niezwykły sposób. Pomyśl, a może to Bóg zesłał ten czas izolacji, abyś wreszcie zrozumiał, że liczy się tylko i wyłącznie twoja indywidualna społeczność z Panem. Tylko ty i tylko Pan. Chciałbym ci dzisiaj z tego miejsca życzyć takiej społeczności. Szukaj zatem bliskiej relacji z Bogiem. Jestem przekonany, że okres pozbawiony społeczności z innymi w zborze jest nam dany po to, aby każdy mógł stwierdzić, jak blisko jest z Bogiem. Bracia i siostry, ten czas to czas szukania bliskości z Bogiem. Wykorzystuj go. Uporządkuj chaos, jeśli taki był w relacjach z Bogiem.
Postaw na Jezusa. Postaw na codzienną społeczność z Nim przez modlitwę i czytanie Słowa Bożego. I szukanie w tym Słowie odpowiedzi na pytania, które rodzą się w tym trudnym czasie w Twoim umyśle. Bracie i siostro, bądź mądrym budowniczym. Załóż fundament na skale. Jeżeli budowałeś dotychczas na czymś innym niż na Słowie Bożym, to znalazłeś się obecnie w doskonałym czasie, aby to zmienić. Miej odwagę zmienić coś w tym trudnym czasie w swoich relacjach z Bogiem. Do tego dzisiaj chcę w szczególny sposób zachęcić Cię. No więc co? Więc do roboty. Otwórz Psalm sto czterdziesty trzeci. Pomódl się i pozwól Bogu, niech w indywidualny sposób przemówi do Ciebie dziś. Może tego nie robiłeś od bardzo dawna. Zacznij to robić. A może nigdy tego nie robiłeś. Zacznij to robić. Pozwólcie, że na zakończenie pomodlę się o was. Ukochany Ojcze Niebieski, tak w imieniu Twojego Syna, Pana naszego Jezusa Chrystusa, chcę przyjść teraz przed Twój święty majestat, aby Cię uczcić, aby Cię uwielbić i podziękować Ci te, za ten trudny czas doświadczenia, jaki spadł na nas teraz w naszym kraju, w naszym mieście, w naszym zborze. Boże, tak proszę Cię o Twoją mądrość i Twój rozsądek pochodzący z nieba, abym mógł mieć dobre nauczanie, zgodne nauczanie Słowa Bożego, żebym mógł tym Słowem się rozkoszować i dzielić się z innymi. Aby wielu powstało w mocy Ducha Świętego, Aby miłość Chrystusowa przez Ducha Świętego była rozlana w sercach braci i sióstr w zborze w Żywcu. Abyśmy, kiedy skończy się wreszcie ten czas, trudny czas, wyszli z niego zwycięzcy. Zwycięsko jako ludzie pełni wiary, mocy w Jezusie Chrystusie. Niech tak się stanie. Panu naszym. Amen. Do zobaczenia wkrótce.